Gości serdecznie dzisiaj witamy. Proszę zajmować miejsca, bo wnet zaczynamy.
Co dla rodziców w czasie ich święta? Piosenka, laurka, buzia uśmiechnięta.
Gdzie skraj lasu i łączki obiad jadły zajączki, długouchy zając tata, mama lekko popielata i kicatek mały synek.
Skubał listki koniczynek, lekkomyślny i uparty, wciąż mu w głowie tylko żarty. Mama się o niego bała, więc go często ostrzegała.
Mój zajączku, mój kicatku, kładź na pleckach uszka gładko, nie wypatrzy cię pies chudy, który nocą uciekł z budy. Przed lisicą z rudą kitą zmykaj w owies albo w żyto.
Długouchy zając tata też dwa zdania zawsze wplatał.
Czy to lato, zima, jesień, najbezpieczniej zawsze w lesie. Pod drzewami, nie na łące, najszczęśliwsze są zające.
Lecz kicatek, moi mili, zapominał w jednej chwili, co mówili mama, tata, bo wciąż tylko figle płatał. Przy obiedzie zaś marudził.
Koniczyna już mnie nudzi i nie lubię takiej trawy, a ten mniszek jest gorzkawy. Ach, ja dzisiaj mam ochotę na kaczeńce duże złote.
Kaczeńce rosną daleko, na tamtej łące za rzeką. Nikt tam nie kica, kicatku, poskub tutaj wonnych bratków. Nie posłuchał ich zajączek i po wielkiej pobiegł łące.
Biegł hen w stronę błękitnej rzeki, w świat nieznany i daleki. Gdy już był w połowie drogi, zerwał wicher się złowrogi. Groźna drzewa i trawy zaszumiały.
Tam zajączek biegnie mały, wielki jastrząb nad nim krąży, malec uciec już nie zdąży. Tam maleńki rośnie krzaczek, niech tam schowa się biedaczek.
Strach obleciał szaraka i pod krzakiem zapłakał.
Nie słuchałem mamy, taty, chciałem skubać żółte kwiaty. Jastrząb już nade mną w górze, co ma szpony, ostre, duże. Coraz słabiej już się czuję. Kto mnie teraz uratuje? Hej, motylku, ratuj miły, już ze strachu tracę siły.
Cóż, ja pomóc ci nie mogę, bo w daleką ruszam drogę. Jestem taki mały, słaby, może coś poradzą żaby, albo myszy lub ślimaki, może jakieś leśne ptaki. Kiedy spotkam jakieś zwierzę, całą sprawę mu powierzę. Powiem wszystkim, że w potrzasku jest szaraczek, że ze strachu drży i płacze, a gdy wieść się już rozniesie, to na łące oraz w lesie.
Oni mają nas, a my ich. Ktoś przegoni to ptaszysko i się dobrze skończy wszystko. Motyl odfrunął, żabka pobiegła, kicatek płacze.
Czy jeszcze mamę swoją zobaczę?
Łapką obciera swe łzy zajęcze, głośno łopocze ze strachu serce. Nagle biedronki ujrzał przy krzaku.
Nie płacz, Kicatku, nie płacz, szaraczku. Motyl powiedział, że tutaj siedzisz, więc przyfrunęłam, by cię odwiedzić. By odpędzić takie ptaszysko, potrzebna burza, burza to wszystko. Na burzy zbiera się od soboty.
Nie płacz, Kicatku, nie płacz, szaraku. Gdyby się błysło albo zagrzmiało, możesz kryjówkę opuścić śmiało i gnać do lasu, ile sił w nogach, bo wtedy będzie bezpieczna droga. Nie płacz, nie płacz, Kicatku, nie płacz, szaraku, lecz gdy spotkam jakieś zwierzę, całą sprawę mu powierzę, że w potrzasku jest szaraczek, że ze strachu drży i płacze.
Więc chyba skończą się twe kłopoty. Nim odlecimy, damy ci radę. Jeśli nie chcesz być obiadem tego, co tam krąży w górze, siedź tu cicho jak najdłużej.
Wnet się wróble dowiedziały, prędko sroce wyćwierkały, że w potrzasku jest szaraczek, że ze strachu drży i płacze, że tuż nad nim jastrząb krąży, umknąć malec już nie zdąży.
Sroka zapukała jeża i choć ten jej nie dowierzał, to powtórzył to wiewiórce, a wiewiórka kuny córce. Zaś od kuny i jej córki dowiedziały się kukułki i kukały tak donośnie, że lis, który spał przy sośnie, obudził się, przetarł oczy i z radości aż podskoczył.
To okazja jest dla liska, już mi ślinka leci z pyska. Jeśli zaraz ruszę w drogę, przed jastrzębiem zdążyć mogę. Sprzątnę mięsko mu sprzed dzioba.
Bardzo mi się to podoba.
Odkrył jednak lisie plany Krecik detektywem zwany i przekazał sprawę żmii, która już nie tracąc chwili, udała się do niedźwiedzia, by o wszystkim się dowiedział.
Oj, nie lubił niedźwiedź lisa, bo donosy brzydkie pisał. Wciąż przechwalał się i puszył, czas lisowi natrzeć uszy. Lis zaś był już blisko krzaka, już się zbliżał do szaraka.
Ach, zajączku, nie płacz proszę, tak przejęłam się twym losem, że przybiegłam co sił w nogach, choć niełatwa była droga. Poprosiły mnie gołębie, bym zmierzyła się z jastrzębiem.
Chętnie bym to zrobił, ale on przebywa w górze stale. Gdyby sfrunął tu na trawę, to załatwiłbym z nim sprawę. Ale tak się dobrze składa, że lis też zajączka zjada. Ocalę cię przed jastrzębiem, gdy się schowasz w mojej gębie.
Pysk otworzył lis najszerzej, bo chciał połknąć biedne zwierzę. Lecz zobaczył zwierzę zgraję, która biegła lasu skrajem. Na ich czele niedźwiedź w złości.
On mi pogruchocze kości, dam drapaka, póki pora, biedna moja lisia dola.
Uratował mis Kicatka, już wracają w łapkę w łapka.
Nie oddalaj się od domu i nie ufaj byle komu. Nie wybrzydzaj przy obiadku, słuchaj mamy, taty, dziadków, miej w pamięci starszych rady. Nie wdawaj się w bójki i zwady, niebezpiecznych miejsc unikaj. Kiedy trzeba, szybko zmykaj. To, Kicatku, zapamiętaj, bo czas leśny zacząć święta.
Wokół cieszą się zwierzęta, czas ogłosić leśne święta. Jastrząb widział wszystko z góry, po czym wzbił się ponad chmury i pomyślał.
Czas mi w drogę, dłużej zostać tu nie mogę. Muszę lecieć w inne kraje, bo tu dziwne są zwyczaje.
A niedźwiadek szedł szalawie i dawał mu rady takie.
Nie oddalaj się od domu i nie ufaj byle komu. Nie wybrzydzaj przy obiadku, słuchaj mamy, taty, dziadków, miej w pamięci starsze rady. Nie wdawaj się w bójki i zwady, niebezpiecznych miejsc unikaj. Kiedy trzeba, szybko zmykaj. To, Kicatku, zapamiętaj, bo czas leśny zacząć święta.